Cześć, witajcie w materiale z Hero's Hour. Jest to produkcja dla fanów Heroesów. E, Heroesów trójki i dwójki wydaje mi się najbardziej, ale jest to też produkcja dosyć nietypowa z pewnego względu. E, pod jednym jakby głównie względem jest nietypowa w porównaniu do innych gier przypominającym Heroes of, przypominających Heroes of Might and Magic. No i zaczniemy sobie po prostu. Myślałem, że to będzie najlepszy sposób na pokazanie tej gry, po prostu taki pseudo let's play. Dawno nie robiłem materiału w tym stylu, więc hej, pomyślałem sobie, że to jest, jest dobra okazja. Wybierzmy sobie, sobie mapę, um, może powiedzmy, wiecie co, jakąkolwiek, nie ma to dużego znaczenia w tym momencie, bo to tylko materiał poglądowy. Możemy zagrać losową frakcją i tak zrobimy, ale mogę wam pokazać, ile tych frakcji jest, a jest ich naprawdę sporo, bo aż jedenaście, także i są one różnorodne. Oczywiście tutaj możemy sobie, jest taki krótki podgląd, jak, jak najeżdżamy myszką na każdą z nich, ale oczywiście jak klikniemy sobie na dowolną frakcję, to mamy potem bohaterów do wyboru i też to jest trochę lepszy podgląd na to, co dana frakcja oferuje, bo tu widzimy całe drzewka talentów, że tak powiem, bohatera, które potem będziemy mieć do, do wyboru przy levelowaniu i różne specjalne przedmioty, czy tam jakieś cechy, które otrzymujemy na początku. Ale tak jak mówiłem, no więc są na, te, te frakcje są naprawdę różnorodne, tak? Jakieś odpowiedniki oczywiście różnych typowych frakcji z gier fantasy, czy też z Heroesów, tak? Głównie. Natomiast jest tu na pewno wybór spory, jeżeli o to chodzi. Ale tak jak powiedziałem, zagrajmy sobie losowo. Dobrze wybrałem, tak jest, jest losowo i zaczynamy po prostu grę. E, bardzo fajny jest ten ekranik na początku generowania mapy, <laughs> bardzo mi się podoba. Jak widzimy e, w czasie rzeczywistym, jak gra tworzy dla nas świat. Takie ciekawe spojrzenie też, prawda, w system właśnie generowania lokacji. O, fajnie, gramy wampirami, e, rozkład bodajże, tak jest. W ogóle strasznie fajnie, że jest polska wersja językowa. E, Widzieliście na początku w menu było sporo języków do wyboru, jak chcecie, chcecie zagrać w innym, na przykład po francusku. Miasto możemy rozbudowywać, oczywiście ulepszać, to jest standard, tylko trzeba na początku wybrać bohatera, co mi się nie udaje z jakiegoś powodu, więc halo. I potem oczywiście możemy ekran budowy miast. Jeżeli po prostu graliście w jakieś Heroesy, to działa to wszystko bardzo podobnie, tylko teraz na początku oczywiście nie mam zbyt wielu opcji, ale klikając tutaj widzimy całe drzewko, że tak powiem, planowanie budowy i widzimy, co można zbudować kiedy, co będzie dawała jakaś struktura, jakaś budowla, jakie jednostki, jest bardzo dobrze zobrazowane, to też od razu widzimy, tak, że tu będzie ta jednostka, tu będzie taka jednostka, wampir się będzie mógł zamieniać, wampiry będą mogły się zamieniać w, w nietoperze na polu, na polu bitwy, potem jakieś tam super mm, epickie jednostki na końcu oczywiście, kiedy będziemy to rozwijać. Um, I na początku może co? No może zróbmy sobie zombiaczka? Czy może ulepszyć sobie cmentarz? Hmm, chyba jeszcze nie mogę. Więc zacznijmy od krypty po prostu, bo czemu nie?
I teraz sobie wybieramy, czy chcemy tarantulę zyskać od razu, czy chcemy zombiaczków więcej. Eee, może weźmy, weźmy tarantulę, bo czemu nie? Jest ulepszona. No i dobra, i tak naprawdę możemy teraz wyjść i to będziemy kontynuować rozbudowę kiedy indziej. Jeszcze mogę sobie dorobić jednostki, więc po prostu klikniemy max. Dosyć sporo złota mamy na początku rozgrywki. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak wyglądała rozgrywka pod względem ekonomii w Heroesach, jeżeli chodzi o zasoby początkowe na przykład. Naprawdę nie, nie pamiętam. Strasznie dawno nie, nie grałem w Heroes, w Heroes w żadną odsłonę. Może z dekady nawet, nie licząc tych nowszych części na jakichś preview eventach, które się zdarzały. Natomiast tutaj na początku jest dosyć spoko, jeżeli chodzi o, o zasoby właśnie. Też widzę, że okej, okay, całkiem łatwo mi się trafiło tutaj, bo wszystko to jest generowane losowo. O, wizja, wow. Więc czasem się zdarza na przykład, że wrogowie stoją w tym miejscu i tutaj, i tutaj, a tutaj widzę, że no miałem już darmowy obelisk, mam tutaj um, kolejny przedmiot, że tak powiem, darmowy pod tym względem. Aha, dobra, to mnie będzie naprowadzać, widzicie? Um, dotknąłem obeliska i potem takie jego fragmenty będą mnie doprowadzać do skarbu. Spoko opcja. Natomiast zanim co zrobię, pójdziemy jeszcze sobie tutaj chyba po zasoby. Zanim jeszcze będzie, pójdziemy walczyć do, do, do tartaku, żeby go zdobyć. Um, I to by chyba było... Tak jest, to już będzie koniec tury, więc kończymy turę. Nor- normalna sprawa, że tak powiem. Nie czekamy długo, na szczęście. Ognisko zwiększa nam zasięg poruszania się. Wydaje mi się, że identycznie było w Heroesach trójce, też, też ogniska zwiększały to. Bożek szczęścia, pyk, mamy bonus. Skorzystałem jeszcze z tego, że tu też nie ma wrogów. Kurczę, strasznie mi się poszczęściło, jeżeli chodzi o, o to, że zasobów i tych ważnych punktów no nie pilnują wrogowie, bo zaczynałem tę grę już jakieś pięć razy i zazwyczaj właśnie początek był taki, że przy wszystkim był jeden oddział przeciwników do pokonania, a jak go nie ma, to oczywiście lepiej dla mnie, bo nie stracę jednostek. Tutaj jest wymagająca walka, więc na razie ją sobie ominiemy może. I uda nam się jeszcze zdobyć siarkę bez walki. Ło, tutaj w ogóle lepiej nie podchodzić, bo widzicie, co się dzieje. Walka jest niemożliwa. I pójdziemy sobie w stronę tartaku, tak jak planowałem wcześniej. Także cyk. Ło, wróg jest całkiem blisko, widzieliście, bo ruchy pokazuje tylko wrogiej frakcji. No dobrze, i teraz spróbujmy skopać tyłek. Tutaj widzę, nie mam pojęcia, jaka to jest jednostka, ale to jest tylko jeden typ jednostki. I teraz tak. E, tak jak widzieliście, poruszanie się na mapie kampanii to jest, no niemal można powiedzieć, demake Heroesów trójki, czy, czy jakiś remake dwójki, bo pikselowa oprawa oczywiście bardziej budzi skojarzenia z Heroesami dwa w ogóle. Natomiast, natomiast walka to jest to, co zdecydowanie wyróżnia Hero's Hour, ponieważ, i to mnie cieszy, powiem szczerze, że opinie pewnie są podzielone na ten temat, natomiast, uu, Władca Dusz. Natomiast nie da się ukryć, że to jest taki element, który sprawia właśnie, że gra nie jest tylko o, ktoś tam zrobił klona Heroesów, prawda, z identycznym systemem walki. Ja przyznam szczerze, że system ten walki właśnie w Heroesowy nigdy mi specjalnie jakoś nie, nie imponował. I jasne, był, był ciekawy, był, był okej, tak, jak, jak na standardy gatunku, że tak powiem, ale nie był jakiś fenomenalny, szczególnie w tych kolejnych grach, które powstawały i trochę się wzorowały na Heroesach czy, czy w kolejnych odsłonach. Natomiast tutaj mamy auto battle, auto battle, tak, czyli gry typu Teamfire Tactics mi się kojarzą na przykład, chyba że źle wymówiłem tę nazwę, wiecie o co chodzi, czy Auto Chess Doty, to jest coś w tym stylu, przy czym możemy też rzucać czary i spawnować czasem jednostki w czasie rzeczywistym. Także kiedy kliknę zacznij bitwę, to moje jednostki i wrogie jednostki zaczną po prostu się same naparzać. My tylko możemy teraz je ustawić. Na początku gry to nie ma jakiegoś ogromnego znaczenia to ustawienie, no bo tu, tu mamy tylko jeden oddział wrogów. Natomiast ym, po prostu na początku ustawiamy jednostki, klikamy zacznij bitwę i zresztą zobaczcie sami, tylko ustawię szybkość ym, na zero przecinek pięć, żeby lepiej się temu wszystkiemu przyglądać. I teraz jak, jak zauważyliście, kiedy klikamy prawy przycisk, to pauzujemy. To jest trochę niewygodne, bo musimy trzymać cały czas ten prawy przycisk myszy, żeby była pauza. Ale chodzi o to, że widzicie, że te jednostki, tak samo jak w Heroesach, tak? Na, na przykład mieliście pikinierów i było przy nim, była przy nim cyfra sto, no to znaczyło, że, prawda, a nawet liczba sto, no to znaczyło, że tam jest stu pikinierów, ale byli reprezentowani przez jednego, przez jedną jednostkę. A tutaj jest to fajnie zrobione, że faktycznie tych jednostek jest dużo, tyle ile jest naprawdę. I to mi się podoba, to jest bardzo fajne wizualnie po prostu. Natomiast ma też znaczenie, jeżeli chodzi o to, jaki, jaki obszar te jednostki zajmują, prawda? Bo jeżeli mamy jakąś ogromną grupę jednostek, to możemy zablokować na przykład jakieś przejście, jeżeli trafi się mapka, gdzie mamy, no wiecie, ciasne zablokowane przejście i za, na przykład zawalimy je żołnierzami, z tarczami, żeby potem na przykład za nich ktoś czarami w nich naparzał, albo nie wiem, no, z muszkietów czy z łuków. Także jest to całkiem, całkiem fajnie zrobione, no i po prostu wizualnie to jest bardzo fajne. Strasznie mi się to podoba. O, może, kurczę. No nie, nie przemyślałem tego może do końca, natomiast jedna rzecz, która wyróżnia też, tak jak powiedziałem, tę grę, chociaż w Heroesach też były czary, ale chodzi mi teraz o wyróżnianie na tle, na tle autobattlerów, tak? Takich gier, gdzie też po prostu same się nasze jednostki biją. Możemy tutaj, chociaż nie, nie chcę tu też kłamać, bo za dużo nie grałem chociażby w, te, w tego, w te autochessy od, od Riot Games, ale tutaj możemy też używać po prostu zaklęć w trakcie tej bitwy, żeby jakoś wspomóc nasze jednostki, albo żeby zadać obrażenia wrogom. Tutaj mogę użyć pola siłowego, który wzmocni moje jednostki, także wzmocnimy te, które są na pierwszej linii, że tak powiem, pajączki i szkielety.
No i teraz czekamy, zwiększymy sobie prędkość, bo to jest oczywiście podstawowa bitwa, więc nie ma się czemu za bardzo przyglądać, ale e, bardzo spoko, e, nie, nie da się ukryć. Tutaj mój bohater trochę mogę go może w innym miejscu postawić, żeby był bliżej, ale też jest zasięgowy i tutaj mamy drugu, drugiego maga zasięgowego. Nie straciliśmy tak wielu jednostek, ani jednego szkieleta, tylko cztery pająki, także bardzo fajny wynik i będziemy mogli sobie już rozwinąć naszego herosika. Także zły urok, okej. Klątwa się rozprzestrzenia, jeżeli to wezmę. Ty, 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 ty. A tutaj może się pojawiać mściwy duch za każdym razem, kiedy ktoś zginie z mojej armii. Oczywiście nie na sto procent, ale jest szansa, że pojawi, po prostu zespawnuje się nowa jednostka. Huh. Okej, czemu nie? Spróbujmy to. Gotowe. No i cyk, przejmujemy tartak, który teraz jest mój, więc będzie drewienko nam przybywać. No i doskonale. I eksplorujmy sobie dalej w tę stronę może. W ogóle podoba mi się też to, że na mapie um, widać, a zresztą można zoomować, ale no nie ma, nie ma sensu za bardzo, bo też oczy bolą <laughs> od, od przyzoomowania, ale widać nasze, widzicie, jednostki z armii dookoła naszego bohatera. Też znowu taki, ta gra ma takie fajne po prostu wizualne smaczki i detale, e, które sprawiają, że przyjemnie się na to patrzy, mimo że ja wiem, że nie wszyscy lubią pikselowe, mm, pikselowy styl graficzny w grach wideo, ale do niektórych gatunków on po prostu strasznie pasuje. Moim zdaniem tutaj w Hero's Hour nawet sobie nie wyobrażam, żeby to z takim widokiem, z taką kamerą było realistyczne w jakiś sposób. To po prostu wygląda idealnie, jak dla mnie. Więc dajcie znać w komentarzach, czy to też wam się podoba taki styl graficzny. A my tu sobie zdobędziemy skarby w tym czasie. A kryształy? Hmm. Może sobie rozwiniemy bohatera. Także chciałem iść podbijać kopalnię, ale tutaj mamy, widzę, łatwą armię do pokonania niżej. A tutaj normalną, także zajmijmy się może tymi tutaj kolesiami. E, trochę więcej jednostek, ale kurczę, zgnilców jest tylko piątka, więc postawmy ich tu na dół. E, tak samo jak pajączki i szkielety i oni, no, czasem się łączą, takie widzicie, e, razem przynosimy tych wszystkich, e, których tu mamy, natomiast możemy je, możemy ich rozdzielać. Hej, połączcie mi się teraz. Hej, come on. No. Z shiftem łączymy, mm, więc to niech będzie tutaj. A ci... Nie, nie chcę was <laughs> rozłączać, Matko Boska. No okej, szkielety pójdą tutaj. A mój bohater w sumie też może pójść, chociaż tu jeszcze mamy, widzę, tych z tarczami. A nie, to kusznicy są nawet. To kusznicy i ten też może pójść tu, a my z bohaterem sobie pójdziemy na, na tych tu na górze. Bo wydaje mi się, że gorgony mogą być sześćdziesiąt dziewięć zdrowia. Tak jest, gorgony są trochę silniejsze. E, no, ale będzie okej, będzie okej. Wzmocnimy sobie jeszcze tutaj A może tych. Szybko pokonają tych na górze. Może pomogą z gorgonami potem. Oczywiście później widzicie, ile jest slotów na czary w ogóle, więc no, jeszcze nie dotarłem w żadnej rozgrywce do takiego endgame'u. Też no, nie miałem trochę czasu, żeby się za bardzo zagłębić w tę grę, ale z tego, co widziałem na filmach, na przykład na YouTubie ludzi, którzy poświęcili już dziesiątki godzin tej grze, no to po prostu niektóre zaklęcia są potem strasznie, na pewno, nie chcę mówić O P, ale strasznie imponujące. Także, no i teraz dzięki mojej nekromancji możemy sobie wezwać za osiem punktów magii kuszników dodatkowych. Także zrobimy to i tutaj nawet nie podejdziemy teraz. Oczywiście mamy portal z tego, co widzę, który nas weźmie do innej części świata, więc i tak nie jest to na razie potrzebne, ale możemy pokonać sobie gości w kopalni tutaj i znowuż. Trochę mi tu już umarło tych, no ale trudno. Zombie pójdą od góry i ci też mogą pójść tutaj. Dobra. Zaczniemy. I znowu wzmocnionko. Trzy punkty magii. Na szczęście mój bohater jest specem od magii, więc te punkty tak szybko mi się nie skończą. No i co, przyspieszmy sobie, bo to jest coś, co pójdzie bardzo szybko. Pięknie. I tu widzicie, o, zombiaczek jakiś mi powstał. E, dzięki mojej umiejętności pasywnej. Także doskonale. Piękne pole, piękne pole walki. No i, no i zakończyliśmy to. Żaden oddział cały mi nie zginął, na szczęście. Troszeczkę straciłem, no ale cóż, o, sorry, wszystkie pająki poszły, ale to nic, nie lubię pająków, to dobrze nawet. I możemy sobie przyzwać z powrotem zgnilce za osiem punktów magii. Um, I co jest? Kolejny rozwój, tak? No to... A, dajmy jednostki, wzmocnienie dla jednostek zasięgowych. I przejęliśmy kopalnię. Możemy, możemy ruszać dalej. Zaczyna się już taki moment, kiedy zabrakło mi na mapie jednostek normalnych, do, że tak powiem, wrogów. Naj, najłatwiejszy dostępny to jest trudny, ale co tam, to jest tak jak mówiłem, tylko gra poglądowa, więc po prostu um, spróbujmy tu powalczyć i będziemy kończyć zresztą ten materiał. E, chciałem wam tylko po prostu pokazać, e, że w ogóle taka gra istnieje. E, Hero's Hour naprawdę warta uwagi dla, dla fanów gatunku i wydaje mi się, że nie tylko, bo ja na przykład nigdy nie byłem ogromnym fanem Heroes of Might and Magic, muszę przyznać. Wiem, że to może, ach, ale się wpakowałem, w ogóle nie zwróciłem uwagi na jednostki. Dobrze, że to nie jest normalna rozgrywka, ale w każdym razie jest to na pewno coś innego, coś, coś relaksującego w pewnym sensie, mimo że bywa ta gra trudna, ale jak się człowiek naprawdę przyjrzy i skupi na dobrym, dobrej rozbudowie bazy i tak dalej, i tak dalej, to, to naprawdę coś ciekawego. Też muszę jeszcze wszystkie frakcje potestować, bo, bo są naprawdę różnorodne i to jedną może się grać naprawdę łatwiej niż inną, bo na inne elementy się zwraca uwagę podczas rozwoju, podczas rozbudowy i tak dalej. No a tu przegram z tego, co widzę, także bardzo idea- idealne zakończenie wręcz materiału, muszę powiedzieć. Także to by było na tyle w Hero's Hour. Giniemy, mój bohater już chyba zmarł, jest porażka.
No i cóż. O, ale zdobyłem doświadczenie, także doskonale. E, I, i co? I odrodziłem się przy mieście moim i teraz mogę tylko liczyć na powolną odbudowę swoich sił. Swoją drogą projekt tego miasta jest fenomenalny, jeżeli chodzi o wizualia. Wielka łapa jakiegoś olbrzyma, <laughs> szkieleta wystaje tu z ziemi, ogromna czaszka i tu jest nasza twierdza zbudowana. Piękny widok. E, ale tak, to było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o Hero's Hour. Em, czy macie zamiar, zamiar sięgnąć po ten tytuł? Jest dostępny na razie tylko na P C, na Steamie i na Gogu. Mm, za niezbyt duże pieniądze, a naprawdę kontentu jest tu cała masa. To, to jest rozmiar mapy, chyba wybrałem na początku, e, mały. Także potem jest chyba pięć jeszcze większych <laughs> rozmiarów do wyboru. Także tak, e, troszkę tego jest. Komentujcie śmiało, do zobaczenia w kolejnych materiałach.